Dlatego warto tutaj przyjść, że można wejść między sztukę, że można wejść w przestrzeń, gdzie sztuka coś do nas mówi. Dlatego warto tutaj przyjść, że można zrozumieć, że sztuka może być blisko życia fizycznie, że nie musi być oddzielona linią, wisieć na ścianie, że możemy przejść przez nią, że możemy wejść w sztukę, a sztuka w nas, że możemy poczuć pomiędzy tymi obiektami, tak jak tutaj tym bujającym się kręgami Jony Friedmana, że są to ważne rzeczy dotyczące naszego życia, że to nie jest jakaś odcięta, oddalona wyspa, na której pięknoduchy zajmują się sobie tylko znanymi sprawami. Mi się wydaje, że najfajniejsze jest to, że to jest otwarta, ogromna przestrzeń, przeszklona. Sztuka mówi tutaj dużo głośniej, dużo wyraźniej niż gdzie indziej, niż w budynkach starych, tradycyjnych. To jest specyficzne miejsce w Warszawie. Tu są Złote Tarasy, Dworzec Centralny, Pałac Kultury, wielkie centra finansowe, banki, hotele. I tutaj do tej pory nie było kultury. A to miejsce z darmowym wstępem pozwala na chwilę złapać inny kontekst, złapać trochę inne powietrze. Możemy tutaj usiąść, odpocząć, lekko się zastanowić nad tym, za czym w tej chwili gonimy.